Darz Bór wam wszystkim. Jesteśmy na kolejnej wyprawie. Jest przepiękny poranek. Już z samego rana powiem wam szczerze, że wszedłem na 4 dziki. Stały sobie tak nieruchomo i tak nieświadomie, że ja też po prostu zdębiałem. No i troszeczkę je nagrałem. Mam nadzieję, że ujęcie się udało. Pokażę wam. Idziemy szukać zrzutów. Zobaczymy, co się uda podnieść. Także trzymajcie kciuki. Pogoda naprawdę fajna, słoneczko. Może coś się trafi, a jak nie, no to na pewno będą fajne nagrania. Także trzymajcie mocno kciuki. Słuchajcie, mocno trzymaliście kciuki, za co wielkie dzięki. Normalnie powiem wam szczerze, idę sobie starą ściechą saren, dzików, jeleni. No i widzę z daleka leży petarda. Po prostu coś pięknego. Sami zobaczcie, już wam nie będę mówił co i jak, bo nie ma sensu. Najlepiej pokażę wam to, o czym myślę i jak czuję ujęcie, które zrobię. Pomaluteńku sobie podejdziemy. To jest ładna trasa, gdzie sobie zwierzyna przechodzi. No i leży. Oto i ona. No leży sobie tak od 20 minut. Podziwiam ją. Ma swoją masę, wielkość. Korona jest przeolbrzymia. Przepiękne uperlenie. Kolor, zabarwienie mówi samo za siebie. Potężne byczysko. Pieczęć no niesamowita. Pokażę w przybliżeniach wam później, jak wygląda. No jest to tyka.
Dużego byka, jak wcześniej powiedziałem, od czternastaka. Tam niektórzy już się mnie pytali, dlaczego dwunastak, dlaczego czternastak, jeżeli jest jedna tyka i tak mówimy. Zakładamy z założenia, że druga tyka, którą znajdziemy, też będzie miała 6 lub 7 odnóg, może i więcej, może i mniej. I to mnożymy razy 2. Wtedy mówimy, że to jest dwunastak lub czternastak. Jeżeli będzie tyka tego samego byka z 6 odnogami, w ten czas mówimy, że to jest czternastak nieregularny. To już tak teoretycznie z wiedzą wychodząc do tych, którzy jeszcze tego nie wiedzą. Także sami zobaczcie, ja już podnoszę, bo po prostu nie mogę, muszę poczuć ten ciężar i zadowolenie, że już jest mój. Podnosimy. O Jezu! No zobaczcie sami. Bardzo piękna tyka. Zobaczcie na to. No ręka mi się prawie chowa. Caluteńki jest uperlony. Od dołu do korony. Jest cały, niepołamany. Zawsze przeważnie byki podczas walk tracą nadoczniaki. No ten na szczęście jest calutki. Zobaczcie na to. Delikatnie możdżeń wyłamany. Jest kolos. Kolos po prostu przecudny. I budową mi przypomina wcześniejszego, sprzed 2 lat byka. Miał ciemniejsze zabarwienie. Ten jest taki typowo ciemny brąz. Tamten był prawie że czarny. Wstawię po prostu zdjęcie wam i pokażę porównanie. Mniej więcej kształtem bardzo są podobne do siebie. Coś pięknego. Pogoda dopisuje, słoneczko, lekki wiaterek, ciepełko, 12 do 15 stopni Celsjusza. Z samego rana, no coś niesamowitego. Zero przymrozku, fajna pogoda, zwierzyna w terenie, dziki nagrane. Także lecimy penetrować dalej, może do pary się znajdzie, może nie, zobaczymy. Zobaczymy, czy daleko poniósł, jak poniósł, no to albo może ktoś trafi, albo mi się uda podnieść. Także trzymajcie mocno kciuki, lecimy dalej. Jest moc! To jest moc dopiero.
Bardzo fajna okolica, słuchajcie, a przede mną kolejna tyka. No jest to stary zeszłoroczny szóstak. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, w terenie można jeszcze spotkać wiele starych zrzutów. W jednym ręku już mam przepiękną petardę, a w drugim będę niósł starego szóstaka. Także sami zobaczcie. Niesamowite. Petarda. Podnoszę. I stary szóstak. Trzy odnogi. Teoretycznie mówimy, że to jest szóstak. Przyjmujemy, że kolejna tyka byłaby też z trzema odnogami, także to jest szóstak. Pamiętajcie. Idziemy szukać dalej. Jest różnica, nie? Czas zrobić podsumowanie. Dzionek naprawdę udany, zwierzęta nagrane, zrzuty podniesione, co najważniejsze. No i mamy tutaj staruszka. Staruszek z trzema odnogami. Umownie przyjmujemy, że to jest zrzut od szóstaka. Gdyby miał kolejny zrzucik tyle samo odnóg, wtedy mówimy, że to jest szóstak. I to jest informacja dla tych ludzi, którzy jeszcze o tym nie wiedzą, a pytają mnie w komentarzach, a dlaczego dwunastak, a dlaczego czternastak, dlaczego szóstak. Gdyby miał drugi zrzut dwie tyki, dwie odnogi, w ten czas mówimy, że to jest nieregularny szóstak, nieregularny dwunastak, czy nieregularny czternastak i tak dalej, i tak dalej. Zrzucik się nadaje, jak widzicie, jeszcze się fajnie nadaje do zrobienia rękojeści pod nóż. No i to by była jego cała taka przyszłość najciekawsza, bo z niego już więcej nic się nie wydobędzie. No chociaż można jeszcze go zostawić sobie na szczyt do choinki ze zrzutów na przyszłą Wigilię. Tutaj mamy <clears throat> zrzucik przepiękny, potężny, o niesamowitym zabarwieniu i kształcie, świeży. Jest to czternastak, też mówię umownie, bo gdyby miała tyka 7 odnóg, w ten czas razy 2 robimy i jest to czternastak. Czyli mówimy, że to jest piękny czternastak o niesamowitej budowie, niesamowitej koronie. Pieczęć, jak widzicie, jest taka, wyrwana delikatnie z możdżeniem.
Sama pieczęć jest no, delikatnie wklęśnięta, ale sama róża już jest zdeformowana, czyli ten byczek już pomalutku naprawdę jest wiekowy. Tutaj ma odnoga, widzę pęknięcie, czyli on tam ostro musiał gdzieś walczyć i jak się starł z innym bykiem, musiało mu to pęknąć. No, zabarwienie i sam zapach jest powód do radości, bo dla prawdziwego zrzutomaniaka niepowąchanie w terenie zrzutu po prostu jest zmarnowanym dniem. Ja to robię nagminnie i zawsze w ten sposób kończę moją przygodę w lesie. No i z tym końcowym zapachem zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Wciśnijcie sobie dzwonek, będziecie mieli powiadomienia o nowych filmach. Zaglądajcie na moją stronę Leśny Rekonesans. Piszcie do mnie, jak macie jakieś fajne zrzuciki, pochwalcie się tym. Dzięki wszystkim, którzy już nadesłali zdjęcia, którzy się dzielą informacjami o zrzutach, jakie piękne tereny mają i tak dalej. Naprawdę jest to miłe, jest fajna atmosfera. No i do następnego. Pamiętajcie, że będzie na pewno działo się dużo. Jest ta moc. Pozdrawiam, Darz Bór.